Słuchajcie, e, jedną rzecz, kawka poranna. Jedną e, ważną rzecz, bo moja teoria o tym, że zaczną przychodzić zwierzęta do wodopoju, do stawu, żeby pić, chyba się sprawdza. Zobaczcie. Wczoraj spadł śnieg, świeży, bo była odwilż i cały śnieg zszedł. To jest ślad łosia. I chcę zobaczyć, czy ten łoś był w nocy albo rano. Czy są świeże ślady. Różne inne. O, tu są wczorajsze znowu. Łosiowe. Przysypane śniegiem. O. A zaraz zobaczymy, czy są ślady świeżutkie. Bo widzę, że tam, o, na skarpie są jakieś świeże ślady. O, i tu są świeże ślady. Zobaczcie, zaraz zobaczymy, czy to znowu ten łoś tu przyszedł. Tak. Tak. Chłopak sobie po prostu przychodzi do wodopoju. O, zobaczcie, to jest świeży ślad. Czyli mamy kolegę łosia, który tu przychodzi. No tu pobobrowane jest, zobaczcie, to są świeże ślady. Duże takie racice. I to znaczy, że chłopak, o, z lasu sobie tędy, ale słoneczko piękne, zobaczcie. I sobie tędy przyszedł, albo tędy to wyszedł. O, to jest świeży ślad. Teraz zobaczymy, którędy on do tego wodopoju schodzi. Bo wczoraj jak sprawdzałem, to tam e, z tej płytkiej. A tutaj widzę, że schodził tędy. Sobie do wody zszedł, bo to są wyraźne ślady łosia. Te racice się mu odcisnęły. Nie wiem, ja zakładam, że to łoś, ale tak, tak prawdopodobnie wyglądają te ślady, bo takie racice w lesie to chyba tylko łoś. Żubry mają zupełnie inne ślady, mają kopyta. Łoś ma poduchy swoje. I tak, tu jest masa śladów łosiowych. Czyli jednak łoś przychodzi do wodopoju. Fajnie, cieszę się. Super. Zwierzaczki przychodzą. Ale ładnie, co? O. Miłego dnia.